Widzowie, jestem bezdomnym, jedna łapka w górę to jeden like. Znaczy, kurde! Co ja kurde mówię, nawet nie mam pieniędzy, to ja nie wiem, co ja mówię. Jedna łapka w górę to $1. Sorry, że tak się drzałem, nie wiem, po prostu, bo jestem wkurzony, że nie mam hajsu. No to nie wiem, może się spytam ludzi o jakoś hajs, bo ja nie mam do robienia. Może, o, pan, panie, panie! On wygląda bogaty.
No,
Panie, panie. A mogę jakiegoś dolara, no bo nie jestem bezdomny. Nie mam co.
no. Czekaj, czekaj. Tylko Kasik jest.
Powiedz od nowa? Bo moje uszy to słabo ten. Powiedz panu od nowa.
No, muszę poszukać. Dobra, trochę mam tutaj ostatnie 150 dolarów. Może pójdę do dużo.
Widzowie, dostanę hajs. To...
Halo, pan?
No halo, panie.
No. 150 dolarków. No to chodź po prostu. Pójdziemy do mojego domu. Najpierw pójdziemy do banku, potem do myjni. I potem poszukamy dla ciebie jakiś pokój. W domku. Dobrze, a bank jest w innej stronie.
A pan ma jakąś willę czy coś, no bo takie ładne auto, no to pewnie ładny domek.
Nie, to nie jest ładne, to jest brudne.
Znaczy dla ciebie brzydki, dla mnie to będzie ładny, no bo wiesz pan.
Dobra, chodź.
No jak teraz...
Do myjni. Muszę jeszcze wyrzucić ten brzydki kolor i zrobić no. Bo wpisał coś mi na monitorze, bo masz później po prostu.
No, okej. Co to?
Już lepiej.
Na bogato.
No jak?
Podobno słyszałem, że żółty to jest najdroższy kolor.
No to prawda, no ciągle.
No jakby to jest żółty, bo to jest złoty.
A, no to jeszcze lepiej.
Ale czekaj, weź ten pilot od garażu i otwórz garaż.
Dobra, panie. A to pana willa?
No.
Oho.
Ja tutaj pokazuję Siemka Mordera 2, 3, ale to nie, po prostu to mój kolega kiedyś tutaj mieszkał, wiesz. Dobra. To mogę zacząć auto. Nowe kupiłem. Dobra, czekaj. No. Nie, czekaj, bo mi coś tutaj zapoklikałem. Wiesz? Dobra, chodź.
O kurczę, jak ładnie.
Dobra, pokażę ci od razu pokój. Tutaj
U, jakie to ładne.
to jest mój. Weź ten gościnny pokój. Ten.
A mogę tutaj ten, bo tu jest tak ładnie.
Dobra. Nie, nie możesz. Bo to mojego, to jest pokój tego mojego dziecka. To jest mój.
A przypadkiem...
Nie umiem. Dobra, niech będzie, zamienimy się pokojem, tylko czekaj tutaj wezmę jego garażu. No i tak tutaj już nie ma nic. O, tak, bo ja tutaj już nie mieszkam.
A przy pana?
Patrz, tutaj zostaniesz, zaraz dostaniesz ubrania, pójdziemy zaraz do fryzjera, zmienisz sobie włosy.
To widzowie, jak słyszeliście, no to zobaczymy się zaraz, jak będziemy jechali do fryzjera. Widzowie, zrobiłem na razie takie, ale pani mówi, żebym wytrzepał, ale niestety nie można tego nagrywać, no to ten. No to zobaczymy się za sekundkę. Widzowie, wreszcie to zrobili i patrzcie, jak ładne. No jak oceniasz?
15 na 10.
No to dobrze. I jeszcze oczywiście te ubrania zmieniłem na lepsze.
No tak, czekaj, zapłacę. Ile? Milion. Dobra, zaraz tutaj. Zostań tutaj, ja tylko pójdę do bankomatu.
Jakie milion? Tu pokazuje 1000.
Nie 1000.
1000.
100 tysięcy. 100 tysięcy.
10 tysięcy. Dobra, 1000, 1000.
No patrz, no.
Dobra, no tutaj widać jest, że jest 10 580.
Dobra, niech obojętnie mi tam płaci, płaci ile chcesz, ale ja tutaj widzę coś innego.
No to może tak jest. Czekaj, wystarczy hajs. Jeszcze raz. Ej, z drugiej strony zobaczcie, jest dobrze.
Dobrze.
Patrz. By się przydało jakieś ten nowe oczko. Pójdę zakupić. Jakby trzeba pamiętać ten nasz kod zielony.
Okej.
Powiem ci kiedy, powiem ci kiedy.
Dobra, widzowie,
Teraz.
oczywiście widzowie ten, no po prostu się zielone, to znaczy się, że na razie nie możemy nagrywać, no bo coś robiliśmy, no i musieliśmy pójść kupić to auto. No ale teraz jest git, patrzcie jakie ładne Bugatti białe.
A w ogóle najlepsza forma, która tutaj jest. No są lepsze formy, ale to jest jedyna. Nie chyba tak na dużo. Za około 50. Na 500, pomyliłam się. No i najlepsza to jechała po 500. Na 500, jak ja mówię, 700.
Aha.
Dobra, czekaj od...
No tak, bo ja mam dalej te kluczyki od garażu.
Właśnie, że nie mać, bo mam teraz nowe kluczyki i po prostu jak będę blisko w garażu, to mi się, wiesz, otworzy w garaż.
Stare też działają. No to skoro...
Chodź.
Ty, a masz basen? A może chodźmy tam sobie pochillować bombkę.
Nie teraz, chodź.
A.
Chyba jesteś bardzo głodny.
No tak.
Chyba nie chcę dziś.
Zapomniałem o jedzeniu, bo tak żyłem w raju.
Czekaj, to ja pójdę... Zamówię pizzę. Będzie na dole.
No.
No to zostań tutaj, dobra?
No okej. Okej, widzowie, no to zaraz pizza będzie, no i w tym czasie sobie pogram, no i zobaczymy się, jak pizza będzie. Dobra, widzowie, chyba coś słyszałem.
Nie wiem, nie pamiętam jak się to nazywa. Ej, chodź na dół. Jest, przyszło.
Okej. Pizza! Pepperoni?
Zmienili zdanie, bo właśnie za pizzę, za jeden kawałek musiałam płacić ponad dużo. To musiałam zadzwonić do hot dogów i mam tylko hot dogi.
Myślałem, że jesteś bogaty.
Tak, jestem, ale kurde, ja nigdy tyle nie płacę za najlepszą pizzę. Za 50, nie, za około 100 milionów za najlepszą pizzę. A było kiedyś za 2 miliony. A 100 milionów to mam. No, nie powiem. Dobra.
Dobra, nieważne, ale hot dogi i tak są dobre.
No, ja sobie jam już. A w ogóle mam jeszcze milkshake'a też ci dam. Jeszcze
O, dziękuję.
dla
No to widzowie, to jest chyba na tyle. Może zrobimy part 2. No i...
Nie, to wystarczy. Tak jeszcze pójdę.
Dobra widzowie, może zrobimy part 2, jak będziemy grali.
Dobra.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i... Pa!